Proszę o zajęcie miejsc. Witam serdecznie wszystkich na... Witam serdecznie wszystkich na naszym spotkaniu paschalnym. Chociaż Pascha według żydowskiego kalendarza zaczyna się jutro yy, wieczorem, ale powiem wam, ja już od półtora tygodnia yy, celebruję, żeby być bardzo koszernym, żeby trafić w, w datę. Yy, w różnych kościołach. Yy, Cieszę się, że możemy się spotkać i też witam rodziny, dzieci. Dzieci przez pierwszą część na początku będziecie razem z nami, a potem ja wam powiem, kiedy pójdziecie, tam będą dla was zajęcia w, w innych pomieszczeniach. Witam was wszystkich i będziemy chcieli razem cofnąć się o trzy i pół tysiąca lat, może o cztery nawet, potem o dwa i przejdziemy całą historię aż do, do współczesności, aby zrozumieć lepiej, jak się ma z naszym zbawieniem. Pascha to będzie trochę inne święto, inaczej będziemy świętować niż normalnie w domach. Ja mówię przez to chyba. Inaczej będziemy świętować niż w domach żydowskich, dlatego że to jest normalnie rodzinne święto, rodzina siedzi przy stole. Tutaj mamy taki stół, główne dania są tam piętro niżej i to będzie pierwsza część tu, druga część, potem pójdziemy tam, ale tutaj ja po kolei, krok po kroku będę chciał przybliżyć nam, abyśmy mogli lepiej zrozumieć, co tak naprawdę uczynił ten paschalny, prawdziwy baranek, Jezus, nasz Zbawiciel dla naszego wykupienia. I bez zrozumienia Paschy, bez zrozumienia tamtych wydarzeń, które się działy wtedy tam w Egipcie, trudno jest do końca zrozumieć, jak wielkie zbawienie dokonał dla nas Bóg poprzez swojego Syna, Mesjasza Chrystusa. Pascha rozpoczyna się od zapalenia świec świątecznych. Robi to pani domu. Poproszę swoją córkę Martę, ona zapali nam świąteczne świece.
Baruch ata Adonai Eloheinu, melech haolam, asher kidshanu bedvarecha venatan lanu et Yeshua Moshienu, vecivanu lichiot or leolam. Błogosławiony bądź Panie Boże nasz, Królu Wszechświata, który uświęciłeś nas przez swoje słowo i dałeś nam Jeszuę, naszego Zbawiciela, i nakazałeś nam być światłością dla świata.
Amen. Teraz chcielibyśmy wstać i wspólnie razem zaśpiewamy dwie pieśni.
Zaczniemy od modlitwy Szma. Słuchaj, Izraelu, Pan jest Twoim Bogiem. Pan jest jeden, Pan jest sprawiedliwością, Pan jest zbawieniem. Błogosławione niech będzie Jego wspaniałe imię, które króluje, króluje na wieki. Szma Izrael, Szma Izrael, Adonai Eloheinu. Szma Izrael, Szma Izrael, Adonai Eloheinu. Adonai Echad, Adonai Tzidkenu, Adonai Yeshuateinu. Adonai Echad, Adonai Tzidkenu, Adonai Yeshuateinu. Baruch Shem, Kevod Malchuto, Malchuto leolam, leolam vaed. Baruch Shem, Kevod Malchuto, Malchuto leolam, leolam vaed. Shma Israel, Shma Israel, Adonai Eloheinu. Shma Israel, Shma Israel, Adonai Eloheinu. Adonai Echad, Adonai Tzidkenu, Adonai Yeshuateinu. Adonai Echad, Adonai Tzidkenu, Adonai Yeshuateinu. Baruch Shem, Kevod Malchuto, Malchuto leolam, leolam vaed. Baruch Shem, Kevod Malchuto, Malchuto leolam, leolam vaed. Baruch Shem, Kevod Malchuto, Malchuto leolam, leolam vaed. Baruch Shem, Kevod Malchuto, Malchuto
Baruch Adonai, Elohei Israel, Adonai, wielki jest nasz Pan. Baruch Adonai, Elohei Israel, Adonai, wielki jest nasz Pan. Min haolam, vad haolam, chwalmy Go, na wieki chwalmy Jego imię. Min haolam, vad haolam, błogosławiony Pan i Izraela Bóg. Hej! Niech narody śpiewają i chwalą Go, a Izrael niech zawoła Amen. Śpiewajcie kraje, Alleluja, a Izrael niech zawoła Amen. Niech narody śpiewają i chwalą Go, a Izrael niech zawoła Amen. Śpiewajcie kraje, Alleluja, a Izrael niech zawoła Amen. A Izrael niech zawoła. Baruch Adonai, Elohei Israel, Adonai, wielki jest nasz Pan. Baruch Adonai, Elohei Israel, Adonai, wielki jest nasz Pan. Min haolam, vad haolam, chwalmy Go, na wieki chwalmy Jego imię. Min haolam, vad haolam, błogosławiony Pan i Izraela Bóg. Hej! Niech narody śpiewają i chwalą Go, a Izrael niech zawoła Amen. Śpiewajcie kraje, Alleluja, a Izrael niech zawoła Amen. Niech narody śpiewają i chwalą Go, a Izrael niech zawoła Amen. Śpiewajcie kraje, Alleluja, a Izrael niech zawoła Amen. A Izrael niech zawoła. Baruch Adonai, Elohei Israel, Adonai, wielki jest nasz Pan.